Dzisiaj mam fajny, prosty trik związany z funkcją suma jeżeli. Załóżmy, że chciałbym sumować wszystkie dane z kolumny zysk dotyczące Samsunga. Więc funkcja suma jeżeli bez problemu sobie poradzi z tym fantem i funkcja ta ma trzy argumenty. Pierwszy argument o nazwie zakres to obszar, którego będzie dotyczyło kryterium. Naciskam średnik. To kryterium, jeżeli jest to tekst, to powinno być podane w cudzysłowie, więc wpiszę w cudzysłowie Samsung. Wielkość znaków nie ma znaczenia, więc mówię w ten sposób tej funkcji, że w tym obszarze interesują mnie te pozycje, w których jest wpisane Samsung. Naciskam średnik i trzeci argument w tej funkcji to obszar, z którego będzie wykonywane sumowanie. I zazwyczaj większość osób zaznacza ten obszar tak, aby on miał taki sam rozmiar jak ten pierwszy zakres podany na samym początku w tej funkcji. Ale nie trzeba tego robić. Spójrz, wystarczy podać pierwszą komórkę tego obszaru. Zamykam nawias, zatwierdzam enterem i też funkcja suma jeżeli sobie z tym poradzi. Zresztą, jeżeli otworzysz pomoc dotyczącą tej funkcji, to w pomocy jest informacja o tym, że ten argument suma zakres nie musi mieć takiego samego obszaru, ale kto czyta pomoc dotyczącą funkcji.